Witamy serdecznie w 140. odcinku Drewnianych Poniedziałków. W naszym kanale wyjątkowy gość, Sara, uczennica klasy drugiej. Sara opowie nam, jak trafiła na Drewniane Poniedziałki, bo to będzie pewnie ciekawa opowieść.
No, na Drewniane Poniedziałki trafiłam właśnie poprzez to, że pan właśnie zachęcał na lekcji, aby właśnie zajrzeć na ten kanał. No i tak oglądałam parę odcinków i jakoś mnie tak to wciągnęło.
Okej, dobra. A tutaj mamy dzisiaj kościółek z miejscowości Woźniki. Te zdjęcia, które tu widzimy, oprócz tego pierwszego po lewej stronie u góry, to ja wykonałem to w 2011 roku, a pozostałe zdjęcia wykonała Sara, która była w Woźnikach. Jak tam trafiłaś?
Właśnie w weekend byłam z rodzicami na wyjeździe, no i tak się złożyło, że właśnie miejsce, w którym nocowaliśmy, znajdowało się właśnie naprzeciwko tego kościoła i tak złożyło się, że widziałam go tak naprawdę z balkonu.
O proszę, z balkonu. A dzisiejszy kościółek wybudowano w połowie XVI wieku. Wieżę posiada z 1787. Ona została zniszczona w czasie podpalenia. To było 22 listopada 1959. Spaliła się wieża. Została ona potem odbudowana w latach 1962-64, a kościółek remontowano też wcześniej, w 1930 roku. Jest to budowla jednonawowa, konstrukcji zrębowej, orientowana. Te zdjęcia dwa z zewnątrz to u góry z południa, a to na dole wykonane przez Sarę z północnego wschodu zostało wykonane. Posiada budowla trójboczne prezbiterium z boczną zakrystią oraz murowaną kaplicę z 1840 roku. Wewnątrz stropy płaskie, jeżeli chodzi o wnętrze, to mamy tutaj belkę tęczową z gotyckim krucyfiksem z około 1380 roku. To u góry to zdjęcie po prawej stronie przedstawia właśnie to wnętrze. Ściany pokrywa polichromia z lat 60. XX wieku, czyli nowa. Dwa ołtarze boczne i ołtarz główny barokowe. Wewnątrz mamy kopię obrazu Matki Bożej Wniebowziętej, bo ten właśnie kościół jest pod wezwaniem Matki Bożej Wniebowziętej. Obok jest też wieżyczka drewniana obok i ogrodzenie z daszkiem gondowym murowane. Woźniki są miejscowością, która prawdopodobnie powstała w drugiej połowie XII wieku. Parafia na początku XIII. Pierwsze wzmianki to rok 1242, a obecny kościół, tak jak powiedziałem, XVI-wieczny, więc wcześniejszy się nie zachował. W ogóle Woźniki są jedną z najstarszych wsi powiatu wadowickiego, wzmiankowany już w pierwszej połowie XIII wieku, a od XIV wieku aż po koniec wieku XVII były Woźniki własnością cystersów z Mogiły koło Krakowa, taki klasztor cystersów. No i rozwiążemy zagadkę z ubiegłego tygodnia. Pytałem o miejscowości, w której są cerkwie drewniane, o których już mówiłem. Trzeba było ich wymienić 10. Tutaj przykładowo wymienię: Bogusza, Binczarowa, Wawrzka, Bukowiec, Złockie, Jastrzębik, Bielanka, Kwiatoń, Wysowa, Leluchów. Wszystkim, którzy wysłali odpowiedzi, gratulujemy i tego jednego punkta z filozofii bądź z historii. A najbardziej zaskoczył mnie Jasiu, którego tutaj bardzo pozdrawiam, Jasia z klasy szóstej, który uporządkował mi te cerkwie od najstarszej do najmłodszej w tabelce. Pięknie to wyszło, pięknie to mi wysłał i bardzo się zdziwiłem, że aż tak dokładnie to zrobił. Ale tym wszystkim, którzy te odpowiedzi prawidłowe również wysłali, serdecznie gratulujemy. A dzisiaj jest 20, dzisiaj w dniu, w którym nagrywamy ten odcinek z Sarą, jest 25 września. Będzie zagadka, pytanie będzie brzmiało, jakich świętych wspominamy w kalendarzu kościelnym 26 września, czyli od dzisiaj to będzie jutro, a odcinek zostanie zaprezentowany w poniedziałek, więc to będzie już trochę, to będzie już 30 września, więc to 26 był wcześniej. Wysyłamy odpowiedź na adres mailowy marcin.smajder@jce.edu.pl i korzystając z okazji bardzo chciałbym Sarze podziękować, która wysyła ciągle te odpowiedzi, chociaż jest już w drugiej klasie i punktu z filozofii nie dostanie, ale mimo tego te odpowiedzi wysyła. Bardzo dziękuję za obecność dzisiaj i życzymy dobrego tygodnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.